Cześć Marcin, miło Cię widzieć, jak się czujesz chwilę po opuszczeniu Willi Miłości? Jak tam Twoje samopoczucie?
A bardzo dobrze, wiesz co, cieszę się, że mogę wrócić do rodziny, do bliskich, do przyjaciół, za którymi naprawdę tęsknię już.
A co sądzisz o argumentacji Karoliny, argumentacji dziewczyn, jak cię wyrzucały? Powiedziały, że jeżeli będziesz ty i ona, to nikt z was nie zrobi kroku w stronę miłości. Co sądzisz o tej argumentacji?
Sądzę, że to jest trochę nad wyraz powiedziane, ponieważ bądźmy szczerzy, jako dorośli ludzie podejmujemy pewne decyzje i jeżeli komuś przeszkadza moja obecność, to już jest tej osoby jakby problem, a nie mój, ponieważ ja kieruję swoim życiem, a problem do tego, że ktoś gdzieś jest, gdzieś się przewija, to już chyba jakieś bardziej aluzje w stosunku do tego, że ktoś nie jest pewny danych rzeczy.
Mhm. A jak myślisz, to Karolina wywierała wpływ na dziewczyny, żeby wyrzucić ciebie? To była jej chęć, żeby cię wyrzucić, czy dziewczyny wspólnie podjęły decyzję? Jak oceniasz to?
Szczerze mówiąc, nie analizowałem tej sytuacji w ten sposób, w żaden sposób nie myślałem, kto podjął decyzję, kto miał wpływ największy na dziewczyny.
Mhm.
Podjęły decyzję wspólnie, w porozumieniu, więc szanuję ich zdanie, jest to ich opinia na mój temat. Żadna z nich jakby, żadna z dziewczyn, które były w kręgu, a nie stały obok mnie, nie widziała realnej szansy nawiązania ze mną większej relacji niż tylko przyjacielskiej, więc myślę, że to też bardzo mocno wpłynęło na tą decyzję.
Niektórzy widzowie twierdzili, że ty na Wyspie Miłości byłeś ochroniarzem Karoliny, a nie szukałeś tam miłości. Jak byś na to odpowiedział?
Wiesz co, odpowiedziałbym pokrótce, że to wcale nie jest tak duże miejsce, jak wszystkim się wydaje i jednak przebywanie koło siebie, przebywanie obok siebie jest tutaj na porządku dziennym tak naprawdę. Kwestia tego, że ja nigdy się nie wtrącałem, nie wchodziłem w dane miejsca i tak dalej, żeby nie tworzyć właśnie złej atmosfery związanej z rozwijaniem jakiejkolwiek relacji. A jeżeli chodzi o szukanie mojej miłości na Wyspie Miłości, tak naprawdę przyszedłem zobaczyć, w jaki sposób to funkcjonuje. Przyszedłem zobaczyć, co tutaj się tak naprawdę dzieje, czy jestem w stanie znaleźć kogoś dla siebie. No, na ten moment poznając dziewczyny, poznając relacje związane z tymi dziewczynami, nie widziałem dużych perspektyw na przyszłość. Jedną perspektywą była Anka, która bardzo szybko jakby zmieniła do mnie podejście, nie wiem, czy po jakichś rozmowach, czy po wpływie kogokolwiek.
Więc musiałem zaangażować się w jakąkolwiek inną relację i tak jak wszyscy widzieli, bardzo dużo rozmawiałem z Anią, bardzo dużo rozmawiałem z Wiktorią i tak naprawdę to były jedyne dwie dziewczyny, z którymi realnie rozmawiałem na temat przyszłości, na temat relacji i tego, w jaki sposób one się tutaj odnajdują, w jaki sposób one szukają tutaj kogoś dla siebie.
Tobie nie udało się znaleźć miłości, ale poniekąd miłość znalazła Karolina z Bartkiem. Jak oceniasz ich szanse na przetrwanie tego po programie?
Jakby nie jestem odpowiednią osobą na opiniowanie tego związku, ale to pod kątem takim, że i tak nikt nie będzie brał mnie na poważnie, ale jeżeli chcesz usłyszeć moje zdanie, to uważam już, że jeżeli jest to prawdziwa relacja, jeżeli to wszystko dzieje się we właściwym tempie, to ma to w pewnym sensie szansę na przetrwanie.
Mhm.
Jak jest naprawdę, każdy musi po prostu ocenić według własnego podejścia.
A co sądzisz o tym, że Karolina tak szybko powiedziała do Bartka kocham cię?
Nie wiem, nie słyszałem takiego tekstu, więc jakby jesteś pierwszą osobą, która mi to powiedziała.
Mhm.
Jeżeli tak czuje, jeżeli zna znaczenie tych słów i faktycznie wie, że to płynie z głębi serca, no to uważam, że jest kobietą, jest emocjonalna, więc to jest jej zdanie i jej podejście do tej relacji.
To już tak odchodząc od ich tematu, przeskakując do Arka, to Arek był świadkiem waszej rozmowy, jak rozmawialiście tam o sukience, o weselu, no i przekazał to Bartkowi. Karolina z nim rozmawiała, ty nie wiem, czy rozmawiałeś, bo nie było to pokazane. Co sądzisz o tym, że on to przekazał, podał to dalej?
Nie wiem, w jaki sposób Karolina rozmawiała o sukience.
Poprosiła Arka na bok i przy barze z nim rozmawiała, że się na nim zawiodła, że myślała, że nie przekaże tego Bartkowi, bo on przekazał Bartkowi, że 2 tygodnie przed wejściem do programu mieliście jakieś tam zbliżenie.
Aha.
Na osobności mu to powiedział. A było...
Jak mam ci powiedzieć? Nie do końca rozumiem postawę Arka i nie do końca rozumiem przekazywanie takich informacji dalej, ponieważ to są mało znaczące informacje, które działy się przed rozpoczęciem relacji.
Mhm.
Jeżeli ty spotykasz się z jakąś dziewczyną od dzisiaj, to w sumie jaki masz wpływ na to, co robiłeś tydzień temu czy 2 tygodnie temu? Jeżeli ja od dzisiaj się będę z kimś spotykał, to ta dziewczyna nie ma wpływu na to, co ja robiłem miesiąc temu, 2 dni temu, 3 dni temu, ponieważ dopiero ją dzisiaj poznałem. Może od dzisiaj się, że tak powiem, zauroczyłem w niej i od dzisiaj będę już jakby dla niej inną zupełnie osobą. Ale jeżeli ktoś patrzy na przeszłość, jeżeli ktoś nie potrafi zostawić przeszłości za sobą albo swojemu partnerowi wypomina przeszłość, Uważam, że to jest niedojrzałe zachowanie.
Mhm. No tam Bartek akurat zareagował tak, że trochę się zdenerwował, ale później mu przeszło. Bardziej chciałem porozmawiać o tym, że wiesz, że Arek podał dalej taką informację, no ale to dostałem już odpowiedź, że nie fajnie.
No nie jest to w porządku ze strony Arka, że jeżeli ktoś coś mu mówi, on przekazuje te informacje od razu dalej. Nie wiem, w jakim celu miał to zagranie, nie wiem, w jakim celu przekazywał to, co miał na celu, przekazując tą informację. O, w ten sposób.
To już wie tylko on, jak się z nim spotkam, to się go zapytam.
Prawda?
Widzowie dość dużo komentują program. Ty jeszcze nie miałeś okazji zetknąć się z tymi komentarzami, więc ja będę taką pierwszą osobą, która ci przekaże.
Już jest...
Niektórzy twierdzą, że ty i Karolina po programie się zejdziecie, że to uczucie jest tak silne, że do siebie wrócicie. Czy bierzesz to pod uwagę, żeby stworzyć jeszcze związek z Karoliną, jak nie wyjdzie jej z Bartkiem?
Oj, wiesz co, to jest ciężkie ogólnie pytanie bardzo, bo tu nie chodzi nawet o moje podejście, tu nie chodzi o podejście Karoliny. Każdy z nas jest człowiekiem, każdy z nas może jakby popełniać w pewnym sensie błędy i nie jestem w stanie odpowiadać za nią i za to, w jaki sposób ona się zachowa, wychodząc z programu, czy w jaki sposób się zachowa, gdy zakończy jakąkolwiek relację inną niż z Bartkiem.
Hmm?
Ale ja wiem jedno, w pewnym momencie trzeba po prostu sobie postawić kropkę nad i i powiedzieć, że kurde, nie po to człowiek się rozwija, nie po to człowiek idzie do przodu, żeby robić krok w tył.
A, okej, czyli raczej wykluczasz, ale życie jest przewrotne i wszystko może się wydarzyć, ale tak na chwilę obecną
Oj, lepiej, żeby się nie...
raczej nie.
<laughs>
A czy tobie się wydaje, że będziecie mieli kontakt ze sobą, jakiś przyjacielski?
Pewne sytuacje uświadomiły mnie, że no, lepiej to zostawię dla siebie, bo to jest dość drastyczne moje zdanie na temat tego, w jaki sposób mógłby wyglądać ten kontakt, ponieważ no, lepiej nie będę
Mm. Okej, to już tam trochę się benefity, znajomi, takie rzeczy, że taka jest opcja, żeby ten kontakt, no friends and benefit się mówi.
że nie, stary, ja się nie...
A, to ja myślałem, że o tym mówisz, że tak tajemniczo, wiesz, kręcisz.
Nie, no gdzie? Ja nie bawię się w takie rzeczy, jestem poważnym człowiekiem.
<laughs> A, okej.
Jedna życie. <laughs> Tylko
Dobra, to już tak kończąc ten temat, jakie ty masz do niej uczucia?
W jakim sensie uczucia?
To są uczucia przyjacielskie, jeszcze taka miłość, czy jak? Bo wiesz, bo widzowie spróbują odpowiadać za was, nie? I oni niektórzy widzą miłość między wami. A jak ty to czujesz?
Ja?
Hmm?
Jakby w tym momencie to nie wiem, czy to można nazwać uczuciami. To raczej jest po prostu szacunek obustronny, ponieważ uważam, że jeżeli ktoś przez x lat dawał ci szczęście i powodował uśmiech na twojej twarzy, to z jakiej racji masz teraz go cisnąć, czy w jakiś sposób źle się do tej osoby odnosić, skoro i tak byłeś kiedyś przez nią szczęśliwy. Takim osobom się po prostu dziękuję za to, że było się z nim szczęśliwym i zostawia się to, bo ja nie lubię palić za sobą mostów, choć niektóre mosty po prostu lepiej, żeby zostały na swoim miejscu, nie?
Nie wiem, czy wiesz, ale ja miałem okazję w ogóle z Karoliną rozmawiać przed jej wejściem do Willi Miłości. Ja jeszcze nie wiedziałem, że ty będziesz tam. I ona powiedziała mi, że w waszym związku zabrakło rozmowy. Że za mało rozmawialiście.
Tak. Tak, zdecydowanie. Nie rozmawialiśmy o tym, czego potrzebujemy, czego oczekujemy od życia. Nie rozmawialiśmy o tym, co w danym momencie w nas siedzi i bardzo często mieliśmy problem po prostu z komunikacją w związku, gdy zaczęła się monotonia, gdy zaczęliśmy tak naprawdę swoje zwykłe, szare życie z dnia na dzień toczyć w ten sam sposób.
To co teraz u ciebie będzie się działo? Wracasz do Polski i co dalej?
Wracam do Polski, wracam do mojej Bydgoszczy i wrócę do przyjaciół, których mam zawsze do siebie i mam nadzieję, że oni dalej są moimi przyjaciółmi po tej sytuacji.
Hmm?
<laughs> Się śmieję.
Nie, ale masz jakieś wątpliwości?
Nie, no się śmieję, ponieważ jakby każdy z moich przyjaciół zna moją historię, zna moje podejście do tej sprawy, wie, w jaki sposób ja reaguję na niektóre sytuacje i na pewno zauważyli to i na mojej minie w czasie odcinków, kiedy nikt inny nie wiedział, co się dzieje, to oni tylko spojrzeli, było dobra, Wiśnia, wiem, o co chodzi.
<laughs> No to wiemy, o co chodzi. Dziękuję bardzo. Wracaj do Polski i wszystkiego dobrego ci życzę.
Wracam do Polski, do usłyszenia. Trzymaj się.
Dzięki. Siema, siema.
Hej.